Dzień dobry, widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Jajko, zostaw łapę, suba. Budda wypuścił statement 2 na 2. Trzeba przesłuchać, bo Budda to Budda, wiemy wszyscy, jak wyglądała sytuacja. Chciałem wam zrobić nowy Teens, ale durny mikrofon się odłączył i przez cały odcinek nie było filmu, a nagrałem go w 20 minut. Więc 20 minut poszło na słuchanie Teens i gadanie sam ze sobą. No dobra. Zacznijmy, kto zrobił tą piosenkę. Nie widzę, albo jestem ślepy. No, nie wiem kto, ale okej. <laughs> Make America Great Again. Czemu? Czemu tu jest hasło wyborcze? Tyle czekania, żeby dowiedzieć się, że przytyłeś, dzięki stary. Każdy kto... Będę. <laughs> Dobra. Rekin jest. Z tego co pamiętam, w poprzedniej piosence mamy... O, był taki Budda Rekin. Coś tam śpiewał też o rekinie. O, właśnie ten fragment. Idealnie.
Ale jestem rekinem, bo
No to co? Słuchamy.
wypłynąłem za ocean, synku, z dala od więzienia, pewnie zmartwi dziś to kilku z was. Media miały dobry temat, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, ale nie wiem, czy akurat tam. Oni mówili, że chcą zamknąć nas na kilka miechów. Na korytarzu jak Grażyna i kilku kolegów. W poprzednim traku świętowałem ćwierć wieku, a papuga mówi mi, że mi grozi ćwierć wieku. Pojawiają się pytania na temat pieniędzy prania i więcej adwokatów niż na wydziale prawa. Hieny nie szukają faktów, to medialna obława. Z kamerami siedzą tak, jakby miał być zamach.
Coś dla mnie nie takiego. A! 70 tysięcy łapek w górę, w 6 godzin pół miliona wyświetleń, numer 1 na karcie na czasie. Tego nie sprawdziliśmy.
Mówią mi, że byłem pół roku na podsłuchu, wiedzą, gdzie zamawiam pizzę, jaki noszę rozmiar butów, czy
No, ciekawe. Jeśli to prawda i pół roku był na podsłuchu tam tego CBŚP czy co to tam, no to bardzo, ale to bardzo ciekawe, że nagle się dowiedzieli o nim wszystkiego, nawet gdzie zamawia pizzę albo jaki ma rozmiar butów. Przynajmniej to, co on tu mówi.
sprzedawałem losy czy e-booki, bo to skandal, ustawowe luki, zarzuty na pół miliarda.
Anna Maria Wesołowska, czy jakoś tak.
Sporo mam do powiedzenia, jeśli chodzi o loterię, wydaliście pozwolenia. To nie ja je wymyśliłem, ale promowałem, zanim zrobiło to pół YouTube'a.
Czy mam też odsiedzieć za nich? Czy naprawdę musieliście hotelowe drzwi wyważyć? Przecież można było wysłać list, bym się stawił.
Co?
Czy gdybym był przestępcą, to chciał
No, w sumie też bez sensu, bo hotelowe drzwi wywalili faktycznie. Mogli wysłać faktycznie ten list. Nie wiadomo, może by się stawił, może nie. Może by się przyznał, może nie, jak w pierwszej części się tam coś chyba przyznawał.
to cały hajs przekrętu trzymałbym w polskich bankach? Mógłbym tak bez końca rzucać argumentami, ale jaki to ma sens, skoro mają na mnie plany? Odbijam się od ściany w mediach samosąd. Z Forbesa to paki, co za
Będzie trzeba oczywiście wyciąć niecenzuralne słowa. Będę musiał wypikiwać. Dziękuję, Budda.
Szukasz atencji, ciągle coś kręcisz, ogrom pretensji, skąd na to czas?
No, oczywiście Supra, Lambo,
Aferek lepiej zostaw to dla siebie, a? Szukasz atencji, ciągle coś kręcisz, ogrom pretensji, skąd na to czas? Powiedz, kto numerem jeden, jeśli masz na siłę kłamać, lepiej zostaw to dla siebie.
Pinball.
Ekspert od prawa jakby złamał enigmę.
Kolejna Supra.
Roku jakby zmienili religię.
To co to jest? Na amerykańskich blachach. Nie wiem, co to jest za auto. Może jestem walnięty.
Rzeczywistości tylko skazany na sukces. Media nie szukają prawdy, szukają kliknięć. Napiszą, że jestem czarny, jakim groszem piszesz, albo że jestem kobietą, jakim groszem sypniesz. Oni napiszą, że żyjesz, kiedy k***wa kipniesz. Podaję się za brata w zależności od wiatru, a gdy nie byłem znany, no to nie chciał kontaktu. Kiedy patrzę na te twarze, widzę ze 100 IQ.
Coś o bracie mówił.
Na dwóch chłopcy prosili o wywiad i żebrali o content, a kiedy
To fajne. Na tym wyświetlaczu tego, tym gdzie pokazują na przykład piosenki, to jest tekst.
ksywą wytarli mordę. Teraz będą rozkminiać, czy to z rapu, czy z waty, a czy jechać do Stanów, czy Singapur. Jak do tego doszło?
Bez kitu, on jest w Stanach.
Nikt nie wie,
Uciekł z Polski do Stanów? Ciekawe.
jak oni teorię, no to jadę z wyjaśnieniem. 3 miliony kaucji, by opuścić cele, jeszcze 5 pak za paszport nadajemy zelej.
No, czyli są w LA. Fajnie. Sprawdźmy. Szalony reporter w przebraniu kurczaka na telewizorze.
Lepiej zostaw to dla siebie. Każdy ekspert od prawa.
Ej, bez kitu. Ha, ha, ha. Tam w lewym górnym rogu było. Dobrze, Budda, zarobiłeś na sukces przeprowadzkę do LA i święty spokój w końcu. No tak. Budda nie nagrywa piosenek. On wygłasza kazania. Wleciał jak dzik w szyszki. <laughs> Szczęść Boże. I ratuj się kto może. <laughs> Pozytywne.
Zwrotów akcji przed nami niedługo, pełen rękaw, a ja sobie obserwuję i uśmiecham skromnie. Nie tak łatwo się pozbyć. No ciekawie, ciekawie. Szkoda, że krótkie. Chociaż ten pierwszy nie był wcale dłuższy. Był, no jak widzimy, 2,56, ten 2,32. Więc nie ma jakiejś dużej. Bardzo ciekawi relacja. Znaczy nie relacja, tylko shorts ten. Aha, to na temat to. Czyli co? Będzie powrót na kanał może. No, piosenkę oceniam na łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu, czy wam się podoba takie ocenianie piosenek. No co? Dziękuję bardzo za oglądanie. To jest taki szybszy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. No i co? I pa pa!